Taką historię słyszałem. Jeden pan, emeryt, chodził od sąsiada do sąsiada i częstował wszystkich tortem, zachwalając, że jest to tort Obamy. No ten pan pracował kilka lat w Stanach Zjednoczonych i załapał się na tamtejszą emeryturę, niewysoką jak na standardy amerykańskie, bo krótko był w tym kraju, no ale zawsze. No niedawno była właśnie w USA waloryzacja emerytur i omawiany emeryt dostał $100 podwyżki i uradowany nabył tort, by dzielić się radością z innymi. Oczywiście wcześniej co innego też nabył i stąd ten pomysł z tortem. W każdym razie nie wszyscy jego znajomi podzielali tę jego radość, głównie przez zazdrość, bo przynajmniej seniorzy wiedzą, jaka ich w Polsce czeka waloryzacja emerytur. No wielu emerytów dostanie po parę złotych tej waloryzacji. No i tego pana za jankeską waloryzację stać na tort, a osoby za polską waloryzację to no stać na... Powiedzmy tak, mogą sobie sparafrazować piosenkę Police Message in the Bottle i zaśpiewać osobie z Polska. Nie stać cię na baton, nie stać cię na baton. No, a tymczasem ZUS za nasze składki przeprowadził szczegółowe, kosztowne badania sprawności swych placówek i ustalił ranking oddziałów ZUS. Ale nie chcę tego rankingu ujawnić. Może się czegoś boi, nie wiem, może wampirów albo strzy, to straszne, straszne stworzenia są. No ale z drugiej strony, jakie te wyniki tych badań, tego rankingu mają znaczenie do wysokości emerytur? Przecież równie dobrze ZUS mógłby stworzyć wewnętrzny ranking, ja wiem, no, najbardziej seksownej siedziby, albo który ZUS wypłaca najwyższe emerytury, ranking równości, braterstwa i miłości, czy tam najpobożniejszych kierowników oddziałów. No, jedno jest pewne. Ktoś dostaje tort od Obamy, ktoś inny suchar od ZUS-ku.